O, dzień dobry dzieci, pomachajcie mi. Pomachajcie mi wszyscy. Ślicznie. Gdzie my teraz jesteśmy? Rozejrzyjcie się dokładnie. Gdzie jesteśmy? W ogródeczku. A co tu jest takie bardzo kolorowe w tym ogródku? Kwiatki. A jakie kolory mają te kwiatki?
Czerwone, żółte,
No, jakie jeszcze?
białe.
Ślicznie. Chodźcie tutaj do mnie. Podejdziemy tutaj do tej grządeczki. Stańcie sobie wokoło tej grządeczki i pooglądajcie te wszystkie kwiatuszki. Pooglądajcie. Wiecie, jak się te kwiatki nazywają, dzieci? Nie wiecie? Czekajcie, ja przejdę z tej strony, to będę was wszystkich ślicznie widziała. Zobaczcie, dzieciaczki. Te czerwone kwiatki, o te, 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 o te, o te, o te, to są tulipany. Te tulipany, jaki mają kolor, dzieci? Pięknie, te kwiatki mają czerwony kolor, a te, które są na dole, tutaj te żółte, o te żółte, te żółte, to co to są za kwiatuszki? To są żonkile, dzieci. Żonkile. Powtórzcie ładnie. Żonkile. I teraz słuchajcie, dzieciaczki, to są kwiatki, które kwitną nam na wiosnę. One wyrosły z takich cebulek, które ja posadziłam, dzieciaczki, jesienią. I dziś teraz na wiosnę możemy tymi pięknymi, kolorowymi kwiatkami się cieszyć. Czyli utrwalmy sobie, jak nazywały się te czerwone kwiatki? Tulipany. Powtórzcie wszyscy. Tu. Pięknie. A te żółte, dzieciaczki, a te żółte? Żonkile. A zobaczcie, tu jeszcze kwitnie takie piękne drzewo. Popatrzcie, jakie to drzewo jest piękne. Wiecie, jak się to drzewko nazywa? Magnolia. Powtórzcie.
Magola.
Pięknie. I w przyszłym tygodniu od poniedziałku, dzieciaczki, będziemy właśnie sobie rozmawiać o wiosennych kwiatkach. A teraz wracamy na podwórko do klubiku. Pa, pa!
Ostrożnie, idziemy.
Pa, pa, kwiatki!
Papa.
Pa, pa, kwiatki!